Richard Józef Monkos. Liryka wybrana. Tytuł wiersza Słyszysz. Czyta Grażyna Tylicka. Słyszysz ten cichutki śpiew ptaków? Czujesz ten podmuch ciepłego wiatru? Tak, ty to słyszysz i czujesz. Tak, ty to nawet widzisz. Mgła po łące się snuje. Tak, ty tego chcesz. Twoje życie to maluje. Nie muszę ci tego mówić. Tak, ty to wiesz. Nie próbuj coś z życia zgubić, a przede wszystkim tego, czego chcesz. Co chcesz polubić? Tak, ty o tym wiesz. Pozdrawiam cię, przyjacielu. Takich jak ty jest niewielu.